Częściej myślimy o tym, jak przygotować się do seksu, co zrobić, aby był dla nas przyjemny, komfortowy, bezpieczny, ale mniej mówi się o tym, co robić i czego się spodziewać chwilę po. I o tym powiemy sobie dzisiaj. W tym odcinku dowiesz się m.in. jak czujemy się po seksie, jakie różnice w potrzebach występują nierzadko między chłopakami i dziewczynami, o czym rozmawiać oraz co robić po zbliżeniu. O tym i nie tylko powiemy sobie dzisiaj. Oglądajcie dalej. Zacznijmy od tego, co czujemy po samym stosunku. Tu mamy cały wachlarz emocji i odczuć. Najczęściej jest to ogólne poczucie odprężenia i błogości. Czasami jednak mogą się też pojawić jakieś negatywne emocje. Ich źródłem może być poczucie, że nie daliśmy rady, że było inaczej niż się spodziewaliśmy lub że ten przeżyty przed chwilą stosunek może zmienić jakoś naszą relację. Oczywiście żadna z tych myśli nie musi być prawdziwa i najczęściej nie jest. Dlatego warto ją przegadać i upewnić się, jak druga osoba postrzega sytuację i co czuje. Pamiętajcie, że tylko szczera rozmowa o waszych odczuciach i potrzebach może przyczynić się do tego, że wasze kolejne stosunki będą jak najbardziej przyjemne i dopasowane do was. O czym rozmawiać? O co pytać? Czasami wystarczy sama obserwacja drugiej osoby, aby wiedzieć, jak się czuje. Można zapytać, czego teraz druga strona potrzebuje, jak się ma, czy jest coś, o czym teraz myśli i chciałaby się z nami tym podzielić. A czy to prawda, że mężczyźni i kobiety różnią się pod kątem posiadanych potrzeb po stosunku? Trudno tutaj o jedną charakterystykę, każdy z nas jest inny, jednak można zauważyć pewne zależności. Kobiety po stosunku często potrzebują przytulenia, bliskości i czułości, a mężczyźni nierzadko odpoczynku, a nawet chwili zaśnięcia. Za te różnice odpowiada m.in. wydzielany w trakcie seksu hormon oksytocyna, który na mężczyzn działa uspokajająco, a u kobiet wzmaga potrzebę bliskości. Warto też dodać, że stosunek zakończony wytryskiem jest dla mężczyzn zazwyczaj dużo większym wysiłkiem fizycznym, który można porównać do biegu na 100 metrów. Kolejna rzecz, o której mało się mówi, to pójście do toalety. Tak, oddanie moczu po stosunku jest bardzo ważne, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. Pozwala na zapobieganie infekcjom dróg moczowych poprzez wypłukanie bakterii, które mogły zostać wprowadzone do cewki moczowej podczas stosunku. Najlepiej wykonać to w ciągu 30 minut od uprawiania seksu. Generalnie im szybciej, tym lepiej. I co istotne, sikanie nie chroni nas przed zajściem w ciążę i nie zapobiega infekcjom przenoszonym drogą płciową. Jedynym sposobem na zmniejszenie ryzyka chorób przenoszonych drogą płciową jest używanie prezerwatywy za każdym razem, gdy angażujemy się w aktywność seksualną oraz regularne wykonywanie badań kontrolnych. Okej, a czy po seksie powinniśmy myć miejsca intymne? Jeżeli chodzi o pochwę, to ona oczyszcza się sama i nie ma potrzeby jej obmywania po stosunku. Natomiast jeżeli chcemy, to możemy wziąć prysznic i opłukać okolice intymne ciepłą wodą. Penisa należy również opłukać ciepłą wodą i nie tylko z wierzchu, ale również pod napletkiem. Natomiast jeżeli uprawialiśmy seks analny, to prysznic jest obowiązkowy, gdyż podczas jego uprawiania często dochodzi do mikrouszkodzeń śluzówki odbytu i łatwo wówczas o przedostanie się tam bakterii i powstanie infekcji. A co jeśli mamy ochotę na powtórkę? W teorii kobiety mogą przeżywać orgazm wielokrotnie.
Czyli nie mają problemu, aby po odbytym stosunku jeszcze raz się kochać. U mężczyzn kluczowy jest okres refrakcji, czyli stan niewrażliwości na pobudzenie po przeżytym orgazmie i wytrysku. Jego czas trwania jest indywidualny u każdego mężczyzny. Jeżeli zatem po zbliżeniu mamy ochotę na więcej, warto sprawdzić, czy druga strona czuje podobnie. Pamiętajcie też, że to nie ilość, a jakość zbliżeń i towarzyszące Wam przy tym emocje są najważniejsze. Reasumując, czas po stosunku jest tak samo ważny jak gra wstępna czy samo zbliżenie. Dbajcie o siebie i własne potrzeby na każdym etapie. Nie zapominajcie, że każdy z nas jest inny i ma odmienne predyspozycje, dlatego tak ważne jest rozmawiać i zauważać swoje i drugiej osoby emocje. Dajcie znać w komentarzu, jak podobał się Wam odcinek i do zobaczenia w kolejnym.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.